Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na ostatni tydzień lipca dla wszystkich osób spod znaku wodnika. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, czego możecie się spodziewać. Energia główna na przyszły tydzień. Karta Wisielca. Co do Was nadchodzi w połowie tygodnia? Karta Pazia Buław. Co będzie Wam pomagać, czym się kierować? Karta Dwójki Mieczy. I co od siebie odrzucać, o czym nie myśleć, czym się nie kierować w tym okresie. Karta Królowej Monet. Moi drodzy, cały ten tydzień będzie tygodniem przede wszystkim analizowania, będzie przede wszystkim tygodniem myślenia. Będziecie się bardzo intensywnie zastanawiać nad tym, jakie jest najlepsze rozwiązanie w Waszej sytuacji. Jeżeli jest coś bardzo ważnego, co Was w tym momencie gnębi, co zajmuje Wam bardzo dużo czasu, Wasze myśli są bardzo pochłonięte jakąś sprawą, ta karta mówi o tym, że w tym tygodniu przede wszystkim analizujecie, w tym tygodniu nadchodzącym przede wszystkim skupiacie się na tym, co możecie wyciągnąć, jakie wnioski możecie wyciągnąć z tej sytuacji. Obserwujecie innych, uczycie się na swoich błędach, uczycie się na tym, co pokazuje Wam Wasza przeszłość. I jest to karta bardzo spokojna, jest to karta bardzo zrównoważona, jest to karta, która nie oczekuje czegokolwiek, jest to karta, która nie oczekuje pojawienia się jakiegoś ruchu, pojawienia się jakiegoś rozwiązania. To jest karta nie oczekująca tego, że inne osoby znajdujące się wokół Was przyniosą Wam jakieś rozwiązanie cudowne Waszego problemu, czy pomogą Wam, zainspirują Was na przykład do tego, żebyście mogli pójść dalej. To jest karta całkowitego pogodzenia się z tym, co jest w chwili obecnej i obserwacji, analizy, myślenia o tym, w jaki sposób możecie sobie poradzić z daną sytuacją. To jest karta też mówiąca o tym, że czujecie się dosyć wygodnie w tej pozycji, czujecie, że jest to moment, w którym możecie nareszcie odetchnąć i nareszcie możecie zacząć spokojnie myśleć o tym, co zrobić dalej. W drugiej połowie tygodnia pojawia się karta Pazia Buław i tutaj pojawia się jakiś ruch, tutaj pojawia się jakiś pomysł, tutaj pojawia się jakaś propozycja, pojawia się osoba, która jest bardzo energiczna, która ma w sobie bardzo dużo chęci do pracy, bardzo dużo chęci do tego, żeby się w coś zaangażować, ma w sobie bardzo dużo pasji. Ktoś może Wam zaproponować jakąś pracę, współpracę, ktoś może otworzyć się na Was, na Wasz potencjał, na to, co sobą reprezentujecie i zaproponować Wam naprawdę coś bardzo ciekawego, coś, co Was bardzo poruszy i co w Was wywoła właśnie takie poczucie pasji, zaangażowania, radości, tego, że nareszcie możecie się zacząć spełniać w swojej codzienności. Karta Pazia Buław mówi o tym, że jesteście dopiero właśnie na początku jakiegoś projektu, jesteście na początku tego zaangażowania. Niekoniecznie te dwie energie muszą mówić o tym samym, niekoniecznie one muszą wskazywać na to, że w tym tygodniu nastąpi jakieś poruszenie w tej kwestii, która Was teraz gnębi, która jest dla Was bardzo ważna, która ciągnie się już od dłuższego czasu, która jest dla Was znacząca i która będzie miała swoje konsekwencje w przyszłości. Karta Pazia Buław mówi o tym, że następuje jakieś poruszenie, następuje jakaś zmiana energii, ale niekoniecznie ona musi być powiązana z tą wielką sprawą, z tym, co jest poruszane przez tą energię wisielca. Paź Buław to przede wszystkim codzienna radość, to zaangażowanie się w jakiś projekt krótkoterminowy, zaangażowanie się w jakąś rozmowę, bardzo ciekawa relacja, relacja, która nie musi być długoterminowa, która nie musi oznaczać na przykład stałej przyjaźni, stałej współpracy, jakiegoś projektu, który będzie się ciągnął przez kolejne miesiące czy lata. To jest karta mówiąca o tym przede wszystkim, że jesteście zadowoleni z tego, co nagle się pojawiło, korzystacie z tego i daje Wam to jakiegoś takiego kopa pozytywnego, żeby iść do przodu i żeby się rozwijać. To, co będzie Wam pomagało, to karta dwójki mieczy i to jest karta mówiąca o tym, żebyście byli bardzo ostrożni i bardzo skupieni na wszystkim tym, co jest związane z urzędami, z biurokracją. Chodzi o to, żeby być skrupulatnym, żeby bardzo poważnie podchodzić do wszelkich szczegółów dotyczących umów, dotyczących Waszej pracy, podpisywania jakichkolwiek dokumentów, rozwój intelektualny, pójście do przodu, jeżeli chodzi o Waszą pracę, o Wasz rozwój zawodowy. Tutaj karty mówią o tym, żeby bardzo poważnie i bardzo racjonalnie, pragmatycznie podejść do tego, co pojawia się na Waszej ścieżce, przede wszystkim tego rozwoju formalnego, intelektualnego. Wszystkiego tego, co też jest związane z komunikacją formalną. Ta karta mówi o tym, że możecie być w pozycji wyboru, możecie być postawieni przed jakimś wyborem, musicie się na coś zdecydować. Na przykład macie do wyboru dwa różne projekty, dwie różne prace, możecie wybrać dwa różne kursy, możecie wybrać dwa różne sposoby na komunikację, na przykład z jakąś osobą, z jakimś urzędem, z jakąś instytucją. Możecie podejść do tego swojego rozwoju intelektualnego i zawodowego na dwa różne sposoby. Możecie skontaktować się z dwiema na przykład różnymi osobami. Możecie poprosić o pomoc, o wsparcie dwie różne osoby, które mają zupełnie inne podejście. Ta karta mówi o tym, żeby bardzo się na tym skupić, żeby bardzo poważnie podejść do tego wyboru i do tej komunikacji formalnej, do tego wszystkiego, co jest związane z kwestiami urzędowymi i instytucjonalnymi. Natomiast wszystko to, co jest związane z waszą korzyścią materialną, powinno zejść na drugi plan. Królowa Monet mówi o tym, że możecie mieć takie poczucie, że jeżeli coś zrobicie, jeżeli dokonacie jakiegoś wyboru, jeżeli zdecydujecie się na coś, to będziecie w dużo lepszej sytuacji finansowej i właśnie ta wizja jakiegoś przypływu finansowego, ta wizja tego, że możecie nagle się wzbogacić. Tutaj karty Wam mówią o tym, żeby to odrzucać, żeby nie kierować się tą wizją, żeby nie kierować się względami finansowymi, tylko przede wszystkim skupić się na Waszym rozwoju intelektualnym i bardzo, bardzo poważnie podejść do wszelkich umów, wszelkich spraw, wszelkich dokumentów, które wiążą się z podpisami, które wiążą się z Waszą zgodą, z Waszym zaangażowaniem się formalnym i urzędowym. Tutaj karty stawiają bardzo jasną przed Wami informację, żeby to potraktować priorytetowo w przyszłym tygodniu. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego co najlepsze i mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.